A w raporcie dnia czas na prognozę pogody. Jest z nami Milena Rostkowska-Galant. Dobry wieczór, Milena.
Dobry wieczór.
Zanim pogoda w kraju, to chciałabym Ci coś pokazać, ponieważ Marek Horczyczak przygotował dla nas i dla Państwa niespodziankę, więc gdybyśmy mogli zobaczyć teraz...
Samopoczucie. Chciałoby się powiedzieć złota polska jesień, ale złota tyrolska jesień, bo już barwy.
Zgadza się. Tak, ale cudze chwalicie, swego nie znacie, więc teraz w takim razie Tobie oddaję głos.
O ja u nas także zachęcamy do górskich wędrówek, jeśli ktoś jeszcze ma wolne, bo naprawdę pogoda wciąż dopisuje, a to ostatnie tak piękne dni. No jeśli chodzi o to, co przyniesie najbliższa noc, no to przeważnie pogodne, wręcz bezchmurne niebo, niegroźne obłoki na północy, na północnym wschodzie również. No i tutaj mogą pojawić się mgły. Temperatura od 9 do 16 stopni. No i Kołobrzeg nocą jest najcieplejszym miastem w kraju, a w ciągu dnia to tam jest najchłodniej, bo 22 stopnie. No ale nie narzekamy na taką temperaturę.
Absolutnie.
22, 27 w centrum oraz na południowym zachodzie. I jeszcze jutro i pojutrze taka pogoda, a od soboty czekają nas zmiany. No wiatr słaby i umiarkowany, ciśnienie nieznacznie się obniży. Nie narzekamy, korzystamy, a w sobotę parasole w wielu miejscach już będą potrzebne.
Mileno, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.
To wszystko w raporcie dnia. Zapraszam na jutro punktualnie o 21:00, a za chwilę na naszej antenie wieczorne wydarzenia i Joanna Wrześniewska-Ziger. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dobranoc.